Stowarzyszenie Wspólny Świat dzięki dofinansowaniu z PFRON uruchomiło punkt informacyjny, który będzie działać do końca bieżącego roku.
W punkcie konsultacyjnym będzie możliwość kontaktu z lekarzem psychiatrą dziecięcym, z pediatrą. Będzie również możliwość skontaktowania się i zasięgnięcia opinii u takich specjalistów jak logopeda, pedagog i psycholog. Z pomocą Państwu będzie również służył nasz pracownik socjalny, który udzieli informacji dotyczących uprawnień, jakie mają osoby niepełnosprawne, osoby z autyzmem bądź inną niepełnosprawnością. Zachęcam do sprawdzania naszej strony internetowej, gdzie co miesiąc będzie ukazywał się harmonogram, gdzie można będzie umówić się na spotkanie z lekarzem psychiatrą, pediatrą i innymi specjalistami. Myślę, że tego typu informacja będzie ukazywała się również na Facebooku. Jeśli chodzi o kontaktowanie się z naszą instytucją, to zachęcam do kontaktu telefonicznego bądź poprzez stronę internetową e-mail. Będzie można się umówić z pracownikiem socjalnym na indywidualne spotkania ze specjalistami.
W ramach pozyskanych środków stowarzyszenie wyda także informator z ofertą skierowaną do dzieci niepełnosprawnych.